Ciało ludzkie, jak mówi pouczenie Boże, jest świątynią Ducha Świętego, ale w znaczeniu praktycznym dla ludzi jest ono wykonawcą decyzji, by miłować. Człowiek ciałem dokonuje trudu miłowania. Dlatego ciało podlega szacunkowi za życia, uszanowaniu po śmierci. Ciało również nie jest do dowolności. Ludzie w upadkach grzechowych z ciała uczynili sobie używkę, aby było dostarczeniem wrażeń zmysłowych. Skąd się bierze obżarstwo? Z pokusy przyjemności. Skąd się biorą grzechy nieczyste? Również z tego samego. Gdy ciało ludzkie jest potraktowane w sposób niegodny, z poniżeniem, z lekceważeniem, wtedy ciało ludzkie jest użyte nie do miłości, lecz do grzechu i ono staje się wtedy narzędziem zła. Na ciało drugiego człowieka trzeba patrzeć z Bożego punktu widzenia, aby nie dorobić się wzgardy, co wyraża się na przykład, najłagodniej mówiąc, w złośliwych komentarzach. Tylko spojrzenie wiary na drugiego człowieka, czyli na jego ciało, ratuje człowieka od grzechu wzgardy albo pożądania, bo pożądliwiec, patrząc na człowieka, kwalifikuje do konsumpcji, do wzgardy. Jednego by skonsumował, drugim gardzi. Tymczasem ciało ludzkie jest jakąś tajemnicą boską daną człowiekowi wstępnie na ziemi, a dopełnienie tej tajemnicy nastąpi przy zmartwychwstaniu ciał wszystkich zmarłych. Każdemu dana będzie wieczna chwała lub wieczna odraza według tego, co sobie wybrali. Dlatego ciało ludzkie nie jest do tatuaży, nie do tego, by je przemrażać, gdy jest zima, gdy je, by je przekarmiać, by z ciała uczynić sobie Narzędzie do bicia wyśrubowanych rekordów sportowych. Sport wyczynowy, zawodowy niszczy ciało i nie ma wartości żadnych, nawet wychowawczych. Dlatego, że sezon sprawności sportowej jest bardzo krótki. Jest on z duchowego punktu widzenia często bardzo zmarnowany, a później przychodzą zdrowotne skutki czegoś takiego, kiedy człowiek ciało swoje poświęcił dla próżności, dla rekordu, dla ludzkiej chwały, która jest śmiertelna. Ciało ludzkie ma być osłonięte przed spojrzeniem, aby nie budziło pożądliwości. Dlatego z ciałem Pan Bóg złożył instynkt wstydu, który jest strażnikiem ludzkiej godności. O niektórych mówimy bezwstydni. To ci, którzy są już tak zaprawieni w grzechach nieczystych, że dla nich nie ma granicy zawstydzenia, hamulców. Im jest wszystko jedno, czy w ubraniu, czy na nago. Tylko małe dzieci mają poczucie wstydu i nawet spojrzenie na dziecko może budzić lęk i nieśmiałość. Dzieci niezepsute są dziećmi zaufania Panu Bogu, takiego bezwiednego, naturalnego, nastawione na niewinność, na to, by je miłować. Są zagrożone przez ludzi nieprawych, że to zaufanie do dorosłych może być straszliwie wykorzystane. Także ciało ludzkie nie jest dla rozpusty, by świątynią Ducha Świętego, a kto by zbezcześcił świątynię Ducha Świętego, tego zniszczy Bóg, mówi Pismo Święte. Dlatego ciało ludzkie podlega ochronie, by było zdrowe, czyli służebne, by było długo służebne. Są niektórzy, którzy mają ciała chore od początku i wtedy służebność ciała polega na ich cierpieniu znoszonym dla samego Boga. Niektórzy tak mają.
Trzeba dar rozpoznać, przyjąć jak z ręki Boga i wplon, wprząść w służbę, czy to pracy, czy innej posługi, czy cierpienia. Trzeba oddać się Bogu w ciele ludzkim, który jest stworzeniem Bożym. W ludzkim ciele jest dusza, która myśli i rządzi, ale ciało wykonuje rządy duszy. Dobrze jest mieć spojrzenie wiary na siebie i drugiego człowieka, a będzie wtedy mniej nadużyć i więcej roztropnej troski o dar ludzkiego ciała.